Serdecznie witam Państwa na pierwszym posiedzeniu Społecznej Rady do Spraw Zdrowia przy Staroście Proszowickim w związku z realizacją przez powiat proszowicki programu PL13 Ograniczanie społecznych nierówności w zdrowiu, projekt pod tytułem Promocja zdrowia poprzez wdrożenie programów profilaktycznych, w tym badań przesiewowych i diagnostyki oraz działań edukacyjnych o tematyce zdrowotnej w celu zmniejszenia poziomu zachorowalności, śmiertelności z powodu nowotworów płuc i oskrzeli w powiecie proszowickim. Serdecznie witam wójtów i burmistrzów gmin powiatu proszowickiego, witam Państwa radnych powiatu proszowickiego, dyrektorów gimnazjum, dyrektorów szkół średnich, dyrekcję szpitala, przedstawicieli firm farmaceutycznych i sportowych, dyrektorów instytucji kulturalno-oświatowych, witam przedstawiciela prasy oraz wszystkie osoby pracujące w programie. Bardzo proszę koordynatora głównego, pana Piotra Jasiona, o zabranie głosu.
Dziękuję, dziękuję serdecznie. Proszę Państwa, chciałbym bardzo serdecznie podziękować za tak liczną obecność. Nie wiecie Państwo, jakie to dla nas jest ważne. Ten projekt budowaliśmy jako projekt powszechny, społeczny, bardziej tak to możemy nazwać. W związku z tym Państwa obecność jest tutaj nie tylko jako widzów, a myślę, że inaczej powinniśmy siedzieć, to Wy powinniście siedzieć Państwo przy tym stole prezydialnym, a my powinniśmy słuchać Waszych porad. Tak to zostało stworzone i myślę, że faktycznie dzisiejsze nasze spotkanie to będzie mniej czytanie, odczytywanie różnych informacji, bardziej nasza normalna dyskusja. Chcieliśmy, żeby ten projekt, tak jak powiedziałem, był powszechny, dlatego też pozwoliliśmy sobie, pan starosta jest tutaj szefem, powołać Radę do Spraw Zdrowia. Jesteśmy na takim dobrym etapie tego projektu, czyli już wiemy, jak go realizować, a jeszcze jesteśmy w takiej fazie rozwojowej. Dlatego też to pierwsze spotkanie, a będzie ich kilka, mam nadzieję, będzie dla nas ważnym elementem oceny tego, cośmy zrobili, ale również pewnych wskazówek, jak powinniśmy to robić dalej. Zwłaszcza, że no chyba trzeba powiedzieć, że to jest bardzo ważny program. To jest bardzo ważny program ze względów zdrowotnych, ze względów społecznych. Także proszę Państwa, bardzo serdecznie proszę o to, żebyśmy dzisiaj byli partnerami w pewnej dyskusji publicznej I dyskusję nad zdrowiem i żebyśmy faktycznie mogli wypracowywać dalsze metody dobrych działań. Ja nie będę przedłużać dzisiaj, moi koledzy może więcej powiedzą, ja pozwolę sobie oddać panu doktorowi Skusze głos, który jest naszym szefem medycznym i jakby ojcem tego projektu i pomysłodawcą.
Parę ładnych lat temu, bo to 2007 rok, kiedy okazało się, że ta zachorowalność na nowotwory płuc w rejonie powiatu proszowickiego, zwłaszcza początkowo u mężczyzn, jest bardzo wysoka, a później z latami okazało się, że u mężczyzn nie tylko nie maleje, ale również doszła do tego duża zachorowalność na te nowotwory u kobiet. W związku z tym zaczęliśmy się po pierwsze zastanawiać, dlaczego tak jest i co możemy zrobić. 4 dni temu, 3 dni temu rozmawialiśmy na przepięknej uroczystości w Domu Kultury, tu w Proszowicach, na temat 25-lecia samorządu, ze spotkaniem się z pierwszym samorządem, kiedy mówiliśmy o wolności, o tym, że ona została nam dana, ale nie nadana. Proszę Państwa, to samo jest ze zdrowiem. Ono w większości nam zostało dane. Natomiast musimy, i to do nas należy ten obowiązek, wzbudzać świadomość, że o nią trzeba dbać. Uzmysłówcie sobie Państwo, że prawdopodobnie, przynajmniej tak patrząc na ankiety, które dotychczas przeglądnąłem, 85% tego naszego społeczeństwa to są rolnicy. Każdy z nas, pracując w uspołecznionej jednostce, doskonale wie, co to jest badanie profilaktyczne. Jak przeglądam czasami ankietę i dowiaduję się, że rolnik mający 55 lat nigdy nie miał zdjęcia klatki piersiowej robionej, no to powiem szczerze, że no, gdzie my jesteśmy? Z czego to wynika? Z braku nawyku? Z braku świadomości. My jesteśmy za to odpowiedzialni, żeby tą świadomość wzbudzić i utrzymać. Nie kto inny. My jako samorząd, my jako wychowawcy, my jako lekarze musimy być świadomi naszej odpowiedzialności. Wracając do reali, czyli do naszego programu profilaktycznego, bo tutaj chciałbym parę zdań na ten temat powiedzieć, przedstawić Państwu, co nam się udało już w kwestiach medycznych do dnia dzisiejszego zrobić. Otóż od grudnia, jeżeli mogę, to tak chronologicznie postaram się Państwu troszkę informacji, <clears throat> przygotowywano ankietę. To jest ta ankieta, która ma 4 strony. Pewnie Państwo w większości zaznajomiliście się z nią, pewnie niektórzy bezpośrednio ją wypełniali. Bardzo z góry za to dziękuję.
Ta ankieta po wielu, ona jest walidowana, ona jest sprawdzana przez również autorytety, które w dziedzinie ankiet od lat współpracuje z nimi, z tymi osobami, przyznały, że to jest dobrze przygotowane. Ona jest ukierunkowana, proszę Państwa, na to, co w naszym terenie ma szczególnie duże znaczenie. A więc nie tylko palenie, bo to jest ten pierwszy, jeden z naczelnych naszych punktów, naszych wyzwań, które chcielibyśmy tutaj, żeby po iluś latach zaczęło to skutkować, czyli zmniejszenie ilości palących, ale również na to, co dzieje się w naszym środowisku. Ja wielokrotnie, ale pozwolę sobie jeszcze raz powtórzyć. Palą wszędzie, prawda? I w miastach, i w mniejszych wsiach, i w większych, i w rejonach północnych, środkowych, i pewnie tutaj na południu nie mniej tych papierosów palą. Pytanie jest, dlaczego akurat tutaj, na tym terenie Proszowic, ta zachorowalność na ten nieszczęsny nowotwór płuc, nieszczęsny dlatego, że wyleczalność jest jedna z najgorszych wśród wszystkich nowotworów. Cóż ważniejszego jak własne zdrowie? Nie ma. Nie ma nic ważniejszego. Każdy wie o tym, jeżeli ono się zepsuje, jak to poeta mówił, prawda? Nie doprowadzajmy do tego. Bądźmy odpowiedzialni za nas, za siebie, ale również za tych, którzy nam kiedyś zaufali.
Te ankiety są wpisywane w bazę komputerową. Chcieliśmy, żeby ten projekt był obudowany dość nowoczesną taką metodologią działania, żeby to jakby to, co się robi, te kilkadziesiąt punktów, żeby to nie było tylko zapisano i poszło, tylko żeby to ewentualnie mogło być wykorzystywane w wielu innych rzeczach. My tam również pytamy o azbest, o takie rzeczy, które się gdzieś tam nawet w jakichś różnych środowiskowych rzeczach przydadzą, dlatego to jest wpisywane w program komputerowy specjalnie dla nas przygotowany przez informatyka. Program jest fajny i jakby on będzie mógł później być obrabiany na wszystkie strony danych, które tam są. My bardzo mocno żeśmy tutaj skorygowali pewne działania promocyjne. Uważamy, że tak naprawdę wszyscy powinni być świadomi nie tylko, że się bawimy, ale tak naprawdę, że bawimy się w celu zmiany swojego sposobu myślenia. Dlatego też to takie krótkie sprawozdanie jakby pomiędzy tym, co powiedział pan doktor i z tym, co powie za chwilę Łukasz. Ja oddaję Łukaszowi głos. Myślę, że później sobie jeszcze podyskutujemy.
Chciałbym w kilku zdaniach Państwu przedstawić to, co do tej pory nam się udało wypracować oraz to, co czeka nas w niedalekiej przyszłości. Pierwszą imprezą, jaką żeśmy przeprowadzili, był turniej tenisa stołowego i tak naprawdę no, była to wielka niewiadoma dla nas. Była to wielka niewiadoma dla nas, co z tego wyjdzie. My jako organizatorzy dołożyliśmy wszelkich starań. Zresztą przed każdą imprezą jesteśmy maksymalnie skoncentrowani. Ta praca jest naprawdę wykonana na bardzo dobrym poziomie, czego efekty zobaczycie Państwo w kilku tutaj slajdach przedstawionych na prezentacji. My przede wszystkim chcemy promować zdrowy styl życia, my chcemy się dobrze bawić i tak naprawdę na tym nam najbardziej zależy. Pierwszą imprezą był turniej tenisa stołowego i tak jak powiedział pan doktor, udało nam się tutaj ponad 200 osób ściągnąć, osób, które przede wszystkim przyszły świadomie sobie zagrać, podjąć rywalizację sportową i tak naprawdę dobrze się bawić. Drugą imprezę, którą przeprowadziliśmy niedawno, to był Bieg po życie. I tak naprawdę założenie, które sobie stawialiśmy, zostało w 100% zrealizowane. Przede wszystkim chodziło nam o to, żeby propagować ten styl życia, zdrowy styl życia, żeby przebiec główną ulicą miasta, żeby to ludzie widzieli, żeby nas utożsamiali, że my się dobrze bawimy, że my chcemy być zdrowi i tak naprawdę każdy uczestnik, który tam założył tą koszulkę, dla nas jako organizatorów był już zwycięzcą. Dołożyliśmy wszelkich starań, żeby ta impreza wyszła na najwyższym poziomie i myślę, że tak rzeczywiście było.
Dziękuję panom koordynatorom. Przechodzimy do dyskusji i prosimy koordynatorowie wiele pracy poświęcają programie. Co wtorek uczestniczymy w spotkaniach, analizujemy postępy w programie, niemniej napotykamy pewnego rodzaju trudności. Jest to szczególnie ankieta, sam koniec ankiety, numer PESEL. Wiele ludzi obawia się podawania tego numeru. Ankieterzy mają taką wizytówkę, gdzie jest moje nazwisko wraz z pieczątką. Ja odbieram w domu po godzinach telefony, czy oni dobrze zrobili, że udzielili tych informacji. Tam są w tej ankiecie pytania niewygodne, pytania o Genetyczne do chorób nowotworowych w rodzinie, w najbliższej rodzinie, tam pewnego rodzaju nieprzyjemny, czyli występuje rano kaszel i tak dalej, ale te wszystkie informacje pan doktor Wojciech Skucha skrupulatnie w szafie pancernej przechowywuje i nikomu ich nie udostępnia.
Dzień dobry Państwu. Tak, Panie Starosto, mam taki pomysł, ponieważ wszystko idzie w dobrą stronę, żeby basen krytą pływalnię można było otworzyć jeszcze w tym roku. To proponuję, aby jedną z akcji, Akcji Zdrowie, jedną z imprez w tym cyklu zrobić na krytej pływalni. Może to być na przykład w czasie ferii, w styczniu, w lutym w 2016 roku. Deklaruję użyczenie basenu, tak jak użyczyliśmy obiekt sportowo-rehabilitacyjny gminy Proszowice na zawody w tenisie, czy również na akcję związaną z biegiem. Także czy to zawody pływackie, czy to jakaś inna forma. Mam nadzieję, że na Mikołaja basen będzie już czynny.
Panie burmistrzu, umówimy się tak, że po otwarciu basenu damy sobie 3 miesiące na naukę pływania dla dzieciaków, dla starszych i wtedy myślę, że podejmiemy decyzję o organizacji jakiejś imprezy sportowej tam na basenie. Nie ma najmniejszego problemu.
Zwracam się do pana burmistrza, bo tak to społeczeństwo proszowickie zostało okaleczone i znam właśnie taką średnią grupę, gdzie właśnie chcą się wybrać na takie rowery, ale niestety nie ma ścieżek rowerowych, a jazda w ogóle po drodze jest bardzo niebezpieczna. I proszę w ogóle w przyszłości o takiej w ogóle budowie po prostu pomyśleć. Były różne plany po torach kolejowych, tu i ówdzie, stanęło to na niczym, ale myślę, że skoro tak prężny jest pan burmistrz, to na pewno taką ścieżkę rowerową dla społeczeństwa Proszowic przygotuje. Dziękuję bardzo.
Ja muszę od razu odpowiedzieć, ale krótko, krótko. Pani Przewodnicząca, podejrzewam, że w żadnej gminie naszego powiatu nie ma pół metra ścieżki rowerowej.
Ale tu jest Proszowice.
Ale mówmy jak jest, że nie ma w ogóle ścieżek rowerowych.
A nie wiem, a nie wiem.
Natomiast jest program Eurovelo 11. Mamy być częścią rowerostrady między Włochami i Norwegią i od Krakowa, od wzgórz, po dawnych torach kolejowych przez Kocmyrzów, po dawnych torach wąskotorówki ma iść rowerostrada ulicą Kolejową aż do granicy województwa w Lekszycach. Kościelec Lekszyce. Świętokrzyski jest bardziej zaawansowany niż my, bo to jest program europejski prowadzony przez marszałka. Plany są takie, że to ma ruszyć w 2018 roku i to będzie bardzo poważna inwestycja, wielomilionowa, ale projekty już są gotowe.
Tutaj to Eurovelo otrzymujemy niejako w prezencie, tak mamy, my tylko teren Gminy dają, bo są właścicielami tej byłej kolejki wąskotorowej. Natomiast jest szerokie pole do popisu, aby aplikować o środki też do marszałka, ale tu już trzeba mieć wkład własny, aby nawiązać się z taką pajęczynką do tej głównej osi Eurowelo.
My jesteśmy w tym momencie na takim etapie tworzenia takiego programu ścieżkowego dla powiatu proszowickiego, który będzie później ewentualnie takim dokumentem bazowym dla aplikowania do programu. Tam jest zasada taka, że trzeba się włączyć do Eurovelo. W związku z tym to jest jakby podstawa. Eurovelo przechodzi przez powiat, w związku z tym realizacja tych ścieżek lokalnych. Myśmy się zastanawiali tutaj nad dwoma grupami. Ja może dlatego tak mówię, bo ja jestem troszkę włączony w to Eurovelo i jakby to Eurovelo jest takim po części moim dzieckiem, to co we mnie szło. Znaczy, ja po prostu myślę tak, troszkę na biegu, ale to nasze działanie implikuje pewne inne rzeczy, które tak człowiek się po prostu gdzieś siedzimy i zastanawiamy się, no trzeba byłoby za chwilę również skończy się norweski, no i też mieć możliwość działania w obszarze kultury fizycznej, turystyki i tak dalej. No to właśnie po to ja mam nadzieję, że powstanie ta lokalna organizacja turystyczna, jest chyba na dobrej drodze. W związku z tym ona by również być może w sposób merytoryczny, a może i organizacyjny implikowała jakieś działania na rzecz ścieżek, które włączane byłyby do produktu turystycznego.
Ja bym Państwa namawiał do takich przemyśleń, co my musimy zrobić, żeby te imprezy, bo program norweski się skończy, kolejne projekty też będą albo i nie. Natomiast zastanówmy się wspólnie, co my mamy zrobić, żeby na bazie tego, co jest pewnego rodzaju zaczynem, stworzyć powtarzalność w społeczeństwie.
Mój pan wójt się nie odzywa, a przecież my to już od wielu, wielu lat robimy. Te imprezy sportowe, co roku bodajże już 11, 12 turniej siatkowy dla rodziców, dla nauczycieli, wycieczki rowerowe dla uczniów. Te imprezy sportowe, turnieje piłki nożnej, turnieje piłki ręcznej, to się naprawdę dzieje. Edukatorzy przyjdą do szkoły, ja wiem, że jutro ktoś do mnie przyjdzie, ale my to robimy od wielu lat. I warsztaty dla rodziców, właśnie to miałam zaproponować, ponieważ Państwo mówicie, że w sołectwach. Nie tylko dla uczniów, ale można by zrobić na zebraniach dla rodziców. Teraz jest moda, że tatusiowie przychodzą. Bardzo chętnie posłuchają tego. Także mnie się wydaje, że my tą akcję nie zaczęliśmy rok temu, tylko to już wiele, wiele lat temu i naprawdę to robimy w różnych aspektach, nie tylko właśnie takich edukatorów, gdzie i swoich mamy i zapraszamy z zewnątrz.
I te imprezy sportowe na pewno też są już od dawna organizowane. I propagowany ten zdrowy styl życia. Także to tylko jest kontynuacja.
Dlatego wchodzi Pani do tej grupy organizacyjnej tego przedsięwzięcia wieloletniego.
Tak, tak.
Ma Pani to jak w banku.
Kupujemy z koniuszki wszystko, co tam u was funkcjonuje.
Tak.
Oczywiście, że tak. Spotykamy się na pikniku, też sobie możemy siąść, pogadać.
Dziękujemy.